Oto najciekawsze trendy wnętrzarskie. Zapraszam Was do Galerii Wnętrz Home Concept, gdzie pokażę Wam przyszłość Waszych domów. Punkt pierwszy. Zrównoważony rozwój. Coraz więcej projektów koncentruje się na ekologii, wykorzystując odnawialne materiały i inteligentne systemy zarządzania domem. Dlatego na przykład deska podłogowa powinna być dostosowana do ogrzewania podłogowego. Wtedy cały system jest wydajny i świetnie działa. To, co jest najciekawsze, to też takie nietypowe formaty desek podłogowych. Tutaj mamy jodłę francuską z przepiękną intarsją. Tutaj jodłę francuską ułożoną w ciekawą mozaikę. Warto bawić się tymi formami, aby osiągnąć niepowtarzalny, unikalny efekt we wnętrzu. W 2024 roku na znaczeniu zyskuje trend, który kieruje nas w stronę pracy rzemieślniczej wykonywanych ręcznie przedmiotów. Przed nami piękny mebel wykonany na zamówienie z czarnego, żłobionego forniru, z ręcznie wykonanym uchwytem z kamienia. Cudeńko. Odrodzenie rzemiosła. Takie elementy wnętrz nie tylko dodają charakteru, ale są również wyrazem poszukiwania indywidualności i autentyczności. Odkąd Coco Chanel wprowadziła do mody damskiej tkaninę bouclé, wszyscy ją pokochali. Pojawia się również na meblach tapicerowanych. W tym roku widzieliśmy w Mediolanie znowu wysyp właśnie takich mebli. Nie bójmy się jej stosować, ponieważ tkanina dobrze zaimpregnowana sprawdzi się nawet na hokerze. W odpowiedzi na rosnące ceny nieruchomości i mniejsze przestrzenie mieszkalne, projektowanie multifunkcjonalnych przestrzeni staje się kluczowe. Zobaczcie, teraz pokażę Wam rozwiązanie dla osób, które muszą w salonie zmieścić kuchnię i nie za bardzo chcą ją eksponować. Za tymi fornirowanymi drzwiami ukryta jest lodówka, która otwiera się dzięki elektrycznym siłownikom. To powoduje, że nie ma żadnego uchwytu na zabudowie. No i właśnie dzięki temu ten sprzęt jest schowany i mamy kuchnię w salonie, ale tak jakbyśmy jej nie mieli. Innym takim ciekawym rozwiązaniem na tej zabudowie jest barek, który tak samo ukrywa się za tymi drzwiami, dodatkowo oferując możliwość wysuwanego blatu oraz szuflady, która może się bardzo tutaj przydać przy jakichś imprezach i przyrządzaniu ciekawych napoi. Zwróćcie uwagę na płytki wielkoformatowe. Ta za mną ma 3 metry na 150 cm szerokości. Duże formaty pojawiały się w łazienkach, w kuchniach. Uczyliśmy się z nich korzystać. Teraz zyskały jeszcze na formacie i właśnie takich dużych to ja jeszcze nie widziałam. Łazienki w naszych domach to coraz częściej pomieszczenie, w którym wypoczywamy, spędzamy coraz więcej czasu. Dlatego też zmienia się metraż łazienek, stają się one coraz większe i ci, którzy mogą sobie na to pozwolić, mają czasem do dyspozycji nawet całe salony kąpielowe. No i taka też staje się funkcja łazienek. To już nie tylko miejsce, w którym po prostu dokonujemy czynności higienicznych, to jest po prostu strefa relaksu, strefa spa. Dlatego właśnie wolno stojące wanny czy baterie podłogowe będą odgrywały coraz częstszą rolę w naszych wnętrzach.
Trendy, które pokazaliśmy, to zaledwie ułamek inspiracji, jakie znajdziecie w Home Concept. Jeśli ciekawią Was takie informacje, obserwujcie nasze profile.